Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki, czwartek, dziewiętnastego czerwca, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale, dziękuję za Wasze subskrypcje oraz za komentarze, do których bardzo serdecznie zapraszam. Zaczynamy znów geopolitycznie dzisiaj. Iran bestellt wegen Merz Äußerung deutschen Botschafter ein. Iran wzywa ambasadora Niemiec w związku z wypowiedzią Friedricha Merza. Przypominam, Friedrich Merz powiedział, że Izrael swoimi atakami na Iran wykonuje za nas wszystkich brudną robotę. Teheran reaguje teraz właśnie tak, jak wspomniałem. Donald Trump deutet immer wieder Militärschlag gegen Iran an. Macht er es oder macht er es nicht? Fragt die Bild-Zeitung. Gazeta Bild pyta, zrobi to, czy tego nie zrobi? No i to a propos Donalda Trumpa, który cza- cały czas przypomina o tym, że jego wojska mogą zaatakować Iran. No i właśnie, będzie ten atak, czy go nie będzie. U S Medienbericht, Trump will einen totalen Sieg. Tymczasem media amerykańskie, na które tutaj powołują się też media niemieckie, mówią o tym, że Donald Trump chce całkowitego zwycięstwa. Media amerykańskie piszą o tym, że atak na Iran, amerykański atak może nastąpić w ciągu najbliższych kilku dni. Mówi się o weekendzie. No i z Waszyngtonu cały czas słychać przygotowania. Tyle media amerykańskie, które są cytowane przez gazety niemieckie. So profitiert Putin vom Krieg im Nahen Osten. Słuchajcie, jak Putin korzysta na wojnie na Bliskim Wschodzie. Oczywiście tutaj jego kasa wojenna się cieszy w chwili obecnej, ponieważ rosną ceny ropy naftowej, no i to daje Putinowi tutaj kolejne miliardy. Natomiast nie rośnie tylko Putinowi, bo nam też rośnie, o tym pisze A D A C. Wir haben neue Auswertung, Spritpreise steigen deutlich. Ceny paliw na stacjach benzynowych w Niemczech rosną bardzo mocno, o tym A D A C. Und Regierung holt Deutsche aus Nahost zurück. Tymczasem rząd sprowadza Niemców z Bliskiego Wschodu. E, Maszyna wylądowała we Frankfurcie, wystartowała z Ammanu, czyli stolicy Jordanii. E, Wczoraj wszystko to się odbyło, wczoraj wieczorem, no i wczoraj wieczorem też poinformowało o tym Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Kehrt Russlands Gas über Nord Stream zwei nach Europa zurück? Teraz słuchajcie, duży dosyć artykuł. Business Insider zajmuje się tematem, czy rosyjski gaz wróci do Europy poprzez Nord Stream dwa. Trwa walka o władzę, która toczy się pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Unią Europejską. Nord Stream dwa po raz kolejny jest w centrum geopolitycznej walki, pisze Business Insider. I teraz mamy tak, Komisję Europejską. Komisja Europejska chce uszczelnić wyjście, czyli zakończenie tego projektu, chce nałożyć sankcje na Nord Stream dwa. Rząd niemiecki oficjalnie mówi o tym, że ze wszystkich sił chce zapobiec przywróceniu gazociągu do użytku. Natomiast w Stanach Zjednoczonych jest grupa inwestorów, która życzyłaby sobie przywrócenia tego gazociągu, chciałaby na nim zarabiać, sprzedawać rosyjski gaz Europie. No i prawdopodobnie ten temat jest też tematem rozmów, pertraktacji pomiędzy Donaldem Trumpem a Władimirem Putinem.
Wir haben Vergleich der Handelsbilanzen. Deutsche Industrie kann mit Konkurrenz aus China kaum mehr Schritt halten. Mamy porównanie bilansów handlowych. Der Spiegel, niemiecki przemysł z trudem nadąża za konkurencją z Chin. Eksperci ostrzegają przed brakiem konkurencyjności w Niemczech, a Chiny tym, tymczasem odnotowują wzrost eksportu. No i ten eksport. No Niemcy niestety są uwięzione w tym eksporcie. Nie ma na razie cały czas żadnego innego pomysłu na niemiecki przemysł oprócz tej nadwyżki eksportowej. No czy, czy to się zmieni? No na razie długa droga ku temu, chociaż rząd niemiecki coś robi, słuchajcie. Wir hatten Verhandlungen der Länderchefs mit Friedrich Merz. Bund sagt Entlastungen für Steuerausfälle zu. Mieliśmy negocjacje wczoraj tutaj szefów krajów związkowych, landów z Friedrichem Merzem, z kanclerzem. No i rząd federalny obiecuje rekompensatę za straty podatkowe. Chodzi o to, że rząd chce uruchomić program inwestycyjny na rzecz dalszego rozwoju gospodarczego właśnie. I oznacza to właśnie dla poszczególnych krajów związkowych, że prawdopodobnie będą miały mniej dochodów z podatków. Mają być prowadzone między innymi ulgi podatkowe oczywiście. No i zapadła decyzja, że te, te ulgi podatkowe będą rekompensowane przez rząd niemiecki właśnie. Deutsche Hersteller dominieren E-Auto-Ranking, Tesla komplett abgehängt. Tymczasem niemieccy producenci dominują ranking samochodów elektrycznych, Tesla całkowicie w tyle. dziesięć najlepszych tutaj sprzedażowo marek to są właśnie marki niemieckie lub marki zależne od niemieckich. O tym też się rozpisuje prasa niemiecka. No i w tym temacie jeszcze Volkswagen, słuchajcie, wir gehen auf Überholspur. Szef koncernu Volkswagena Oliver Blume mówi, że teraz będziemy wyprzedzać tylko. Jesteśmy na szybkim pasie, od-, odrobiliśmy nasze zadania domowe. No i tutaj mamy dwa razy więcej samochodów elektrycznych, które sprzedał Volkswagen w ostatnich miesiącach. Także coś się dzieje. Ciekawe, na jak długo jest teraz to ożywienie, jeżeli chodzi o samochody elektryczne. Jeszcze jeden temat bardzo ciekawy. Schnellere Umsetzung von Bauprojekten. Kabinett beschließt sogenannten Bauturbo. Mamy kolejny turbo, kolejny program turbo budów, to, turbo budowlany. Mamy mieć szybszą realizację projektów budowlanych. Mamy zmiany w kodeksie budowlanym i automatyczne zatwierdzenia w ciągu dwóch miesięcy, jeżeli gmina nie zgłosi sprzeciwu. Ciekawe, czy to wszystko zazębi i zadziała, ponieważ ten temat budowlanki cały czas powraca. Wrócił też między innymi temat, o tym wczoraj mówiliśmy, tego dekla właśnie czynszowego, tak, czyli ten Preisbremse bei Mieten. Oprócz tego, słuchajcie, Mieten in Großstädten steigen trotz Preisbremse deutlich. Mamy informację cały czas o tym, że jednak w dużych miastach ceny czynszów cały czas rosną pomimo tego, tego limitu cenowego. Tutaj w rankingu najdroższych miast w Niemczech prym wiedzie Monachium cały czas.
No i teraz jak to jest możliwe? Na ten temat jest ciekawy artykuł w gazecie Bild. So tricksen Vermieter die Mietpreisbremse aus, jak wynajmujący właściciele nieruchomości oszukują ten, ha-, ten hamulec czynszu. Hamulec czynszu polega na tym, że w ciągu roku nie wolno podnieść, to jest tak no, ogólnie, ponieważ on się może różnić w różnych krajach związkowych, nie można podnieść tego czynszu więcej niż dziesięć procent w stosunku do, do, do takiego średniego czynszu w danej okolicy. Natomiast wynajmujący mieszkania na przykład wynajmują mieszkania umeblowane, żądają wtedy więcej pieniędzy lub, uwaga, pojawiają się na przykład też oferty wynajmu, gdzie osobno wynajmuje się piwnicę i ta piwnica jest, jest wtedy bardzo droga stosunkowo do mieszkania, ponieważ hamulec właśnie nie ma zastosowania na przykład dla takich obiektów jak piwnica. Także słuchajcie, Niemcy też potrafią kombinować, jak widzicie. Dann haben wir Rettung der Bärchenwurst. Tönnies steigt bei der Family Butchers ein. Słuchajcie, ratunek dla Bärchenwurst. Może znacie, jak macie dzieci, to pewnie znacie, to jest taka no, kiełbasa i to jeszcze nie najlepszej jakości z buźką, z buźką niedźwiedzia. No i dlaczego jest to ważne? Jest to ważne dlatego, że największy producent wędlin niemiecki, Premium Food Group, teraz inwestuje w swojego bezpośredniego konkurenta The Family Butchers. No i to może być taka oznaka tego, że możemy mieć kolejną konsolidację i tym razem konsolidację właśnie na rynku tutaj wędlin. Rekordjahr für Thermomix. Jeżeli chodzi o Thermomixa, to mieliśmy rekordowy rok, słuchajcie, czyli bardzo dobrze się sprzedaje. Tutaj ciekaw jestem, czy używacie, napiszcie. Jeszcze chcę Wam przytoczyć taki obrazek z dnia codziennego w Niemczech, tym razem Berlin, słuchajcie. Mann zückt Messer, hundert Menschen prügeln sich nach Streit um Ball, sechzehn Streifenwagen rücken an. Berlin zaczęło się od kłótni o piłkę, grające dzieci, kłótnia o piłkę, sto osu-, sto osób zaangażowanych w tą kłótnię, nagle mężczyzna wyciąga nóż, szesnaście radiowozów. Tak to się odbywa w chwili obecnej na niemieckich placach zabaw. Tutaj mówię jako przykład, był podany Berlin. Deutsche Flagge vor jeder Polizei. Tymczasem w Turyngii, według informacji medialnych, od przyszłego tygodnia na wszystkich budynkach państwowych mają zostać zawieszone flagi Niemiec, Turyngii i Europy. No dobrze, jakiś to będzie znak, tylko nie wiem, czy odstraszy to w jakikolwiek sposób tam potencjalnych, wiecie, jak, jakichś tam rabusiów, powiedzmy. Viele Deutsche sind nach dem Urlaub gestresster als davor. In der Gen Z ist es sogar jeder Zweite. Słuchajcie, wielu Niemców jest bardziej zestresowanych po wakacjach niż przed wakacjami. W pokoleniu Gen Z jest to nawet co druga osoba. Także słuchajcie, podarujcie sobie ten urlop. Szkoda się stresować, tak można by to było podsumować.
Ähm, Kommission beschließt Polen vor Gerichtshof äh, der Europäischen Union aufgrund der mangelhaften Zugangs zu Gerichten in Umweltangelegenheiten zu verklagen. Słuchajcie, mamy wiadomości o tym, że Komisja Europejska podejmuje decyzję o skierowaniu sprawy przeciwko Polsce do Trybunału Sprawiedliwości w związku z brakiem dostępu do wymiaru sprawiedliwości w sprawach dotyczących środowiska. Taka jest oficjalna notka, którą można znaleźć na stronie Unii Europejskiej. Także jeżeli chodzi o Unię Europejską, to jakby cały czas tam jakieś niesnacki są. Deutsche Welle, Kritik an deutschem Gedenkstein für polnische Nazi-Opfer. Deutsche Welle pisze o krytyce niemieckiego kamienia pamięci polskich ofiar nazizmu. Oczywiście krytyka ta głównie jest z Polski. Słuchajcie, no za dużo krytykowaliście, Deutsche Welle to zauważyło, słuchajcie. Und Polen vermutet russische Beteiligung an G P S-Störungen über der Ostsee. Tymczasem Polska podejrzewa, że Rosja ingeruje sorry, w sygnał G P S nad Morzem Bałtyckim. Tego sygnału albo czasami nie ma, albo jest kompletnie zmylony, także uważajcie, bo to ma nawet wpływ na telefony komórkowe, na drony, którymi chcecie robić zdjęcia i tak dalej. Das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Ich wünsche euch wie immer einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Jak zwykle życzę Wam przyjemnego, pełnego sukcesów dnia. Pozdrawiam serdecznie. Tschüss.